Co się dzieje z Twoim ciałem, kiedy się stresujesz? Masz napięty dzień, presja, emocje, a ciało reaguje jak automat. Skulasz się, barki idą w górę i do przodu, szyja się skraca, oddech robi się płytki i szybki. To jest pozycja obronna. O ile raz na jakiś czas taki stres jest ok, o tyle gorzej, jeśli to jest sytuacja przewlekła, bo z czasem dochodzi ból karku, głowy, napięcie między łopatkami, ograniczona ruchomość szyi, zmiana postawy. Nie powiem Ci, nie stresuj się, bo tak to nie działa, ale to, co możesz zrobić teraz, aby rozluźnić swoje ciało i szyję, zrób długi, spokojny wdech i jeszcze dłuższy wydech przez lekko rozchylone usta. Przy każdym wydechu rozluźnij barki i poczuj, jak opadają w dół, a potem zrób to jedno ćwiczenie, które pomoże Ci rozluźnić kark. A jeśli czujesz, że Twoje ciało nosi więcej niż powinno, to kliknij obserwuj, a ja pokażę Ci, jak sprawić, by poczuć więcej komfortu w swoim ciele.